Cześć, jestem Magda, witajcie na kanale Madena Handmade. E, obiecuję, że już niedługo naprawdę zajmiemy się tematami bardziej haftowymi, e, natomiast dzisiaj jeszcze wykonam jedną rzecz e, przy użyciu plotera. Ja akurat mam Makera trzy z Cricuta, natomiast to, co przygotuję, będziecie mogli wykonać za pomocą bardzo różnych ploterów. Dodatkowo będzie to bardzo proste, tylko będziecie potrzebować kilku rzeczy. Oczywiście wszystkie te rzeczy Wam za chwilę pokażę i oczywiście wszystkie linki do tych akcesoriów znajdziecie w opisie, także nie martwcie się. Myślę, że będzie to świetny, pre-, świetny pomysł na personalizowany prezent na najbliższe e, nadchodzące święta Mikołajki, więc może ktoś się z, e, ktoś z Was się tym zainspiruje. Natomiast gdybyście chcieli zamówić tego typu rzecz, to oczywiście zapraszam do kontaktu. E, możecie się ze mną skontaktować przez Facebooka najlepiej, bądź Instagrama. W tym momencie niestety przez bardzo niefajny spam musiałam usunąć mm, formularz kontaktowy ze strony, więc przepraszam, chwilowo jest to niedostępne, ale jest tam mail, przez którego też możecie się ze mną kontaktować, więc jak najbardziej jesteśmy w stanie dograć szczegóły. A to, co dzisiaj przygotujemy, to napis na tym kuflu wykonany za pomocą wytrawiacza do szkła. To, co nam będzie jeszcze potrzebne, to taka folia, to jest Premium Vinyl z Cricuta. Chodzi o to, żeby to była folia łatwo zdejmowana. Mam nadzieję, że nie popełniłam błędu, ale no, gdzieś tam widziałam, że ta folia się sprawdzi. I będziemy jeszcze potrzebować maseczek. Ja jeszcze znalazłam, wiecie, z czasów wiadomo jakich, taki pakiet maseczek u siebie w domu, więc super, bo nawet wczoraj byłam w sklepie budowlanym i niestety nie mogłam zlokalizować maseczek takich, wiecie, na przykład do malowania, ale na szczęście mam coś takiego w domu. Oczywiście będę to wykonywać w, w, w dobrze wietrzonym pokoju, ze względu na to, że tutaj czytałam, że może być to delikatnie drażniące, a nawet nie delikatnie, więc warto zadbać o bezpieczeństwo. Ze swoich rzeczy będę miała jeszcze gaziki do dezynfekcji, które kupicie w aptece. E, oczywiście, żeby odtłuścić tą, e, tą, ten kufel, no bo akurat kupiłam kufel. Natomiast w tym pudełeczku, e, oprócz buteleczki z tym wytrawiaczem, e, mamy jeszcze rękawiczki. To jest jedna para, więc w zasadzie to się nam pewnie sprawdzi na jeden raz. Będę musiała sobie na przyszłość kupić pakiet takich rękawiczek, ale na dzisiaj jeszcze, że tak powiem, mam. To jest nowe opakowanie, jeszcze nie otwierane. E, I co? Może Wam jeszcze szybko przeczytam, bo tutaj mamy instrukcję obsługi. Jak to wygląda, jak się tego używa. E, oczywiście w skrócie, tą folią wykonam szablon, e, który przykleję na ten kufel tutaj z przodu. On jest tutaj e, troszeczkę wzorzysty, ale tutaj ma całkiem płaską powierzchnię, więc myślę, że to się sprawdzi. Więc w tej folii wykon-, e, wytnę szablon, który przykleję na ten kufel i oczywiście wszystko przykryję tym oto wytrawiaczem. Zapomniałam jeszcze donieść pędzelek, którym będę to nakładać, ale mam taki do farby akrylowej. Zresztą można to nakładać jakimkolwiek chyba pędzelkiem, gąbeczką, według przynajmniej instrukcji. I co? Chyba nie będę Wam w zasadzie czytać, jak to wygląda. Na pewno musimy przygotować powierzchnię i tutaj właśnie czyścimy ją wodą lub alkoholem, więc zamiast czyścić wodą, to zrobię tym. Co jest ważne, nie używamy sprayu do mycia okien, pewnie ze względu na jakiś skład chemiczny. Zanim zaczniemy pracować, ubieramy rękawiczki, pastę dokładnie mieszamy. Ja sobie chyba znajdę jakiś drewniany patyczek, mam nadzieję, że to nic nie zaszkodzi. Samą pastę równomiernie nanosimy na powierzchnię o pędzelkiem, gąbką lub plastikową szpatułką. Można to nakładać za, za pomocą szablonów bądź odręcznie, jeżeli ktoś ma taką ochotę. I czekamy około trzydziestu minut, potem zmywamy pastę i powinniśmy się cieszyć tym efektem. Pamiętając o tym, że najpierw zmywamy pastę, a potem zdejmujemy szablon. Co jest ciekawe, po jakimś czasie ta pasta można, może zgęstnieć i fajne jest to, że można ją rozcieńczyć wodą, dosłownie można dodać kilka kropli i wtedy wszystko powinno działać. Ta pojemność pasty to jest pięćdziesiąt mililitrów i zaraz jeszcze sprawdzę, ile za nią zapłaciłam, bo zapomniałam sprawdzić. Ta pasta kosztowała mnie trzydzieści dziewięć złotych na Amazonie. Ta folia kosztowała pięćdziesiąt jeden złotych, natomiast ten kufel dziesięć, czyli licząc na szybko sto złotych musimy zainwestować, ale oczywiście no wiadomo, że kufel to jest jednorazowego, jednorazowy wydatek i mamy fajny prezent, natomiast no czy ta folia, czy, czy ta pasta będzie wielokrotnego użytku, więc tutaj nie czuję się, że tak powiem, oszukana. Ja za moment zabieram się za projektowanie napisu. Nie będę wam, Was tym zanudzać, no bo nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile. Po prostu sobie to wypróbujemy. Mam nadzieję, że nic nie zepsuję albo że wszystko wyjdzie. Oczywiście zachowując wszystkie procedury bezpieczeństwa. No i widzimy się za chwilę. Ja jeszcze nie mam pomysłu, co dokładnie wytnę, jaki napis zrobię, ale to wiecie, <laughs> może mnie natchnie za chwilę. Znaczy mam jakiś jeszcze pomysł, ale nie wiem, czy to będzie ok. Także słyszymy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, mamy naszą, nasz szablon wycięty, żebym przez pomyłkę w ogóle nie, nie zdjęła nie to, co trzeba. Nie będę oryginalna. Podpiszę sobie kufel swoim imieniem, czyli zrobimy napis Magda. I, I oczywiście jakby nie pokazuję Wam, jak zrobiłam ten szablon, bo wydaje mi się to oczywiste. No, natomiast jeżeli chcielibyście, żeby Wam to pokazać, no to dajcie znać, to gdzieś tam zrobię taki film. Aczkolwiek, no tak jak mówię, wydaje mi się, że to nie jest konieczne.
Właśnie sobie uświadomiłam, że jednak będzie pewna trudność, natomiast myślę, że damy radę sobie z tym poradzić. Mianowicie w moim imieniu, jak jest literka A na przykład, to widzicie, ona ma tutaj ten w środku taki trójkącik i to samo będzie z literką D, czyli tym środkiem. <laughs> Natomiast spróbuję to przetransferować po prostu ręcznie, po tym jak już przykleję. Oj, tu nawet w ogóle nam się, tu mi został na palcu, ale to spróbujemy go w takim razie. No czasami ten ploter nie wycina dokładnie niestety i zdarzają się takie kwiatki. Spróbuję to zebrać i ustawić na miejsce, aczkolwiek i tak będę musiała. Oczywiście na palcu się to przykleiło. Dobra. Na razie sobie to umieszczę tutaj. No na ten moment myślę, że, że no nie przemyślałam tego, że wybierałabym po prostu czcionkę, która jest, która w, te, w pewien sposób łączy te literki. Są takie czcionki, natomiast no skoro już padło na tą, no to zrobimy sobie to tą. W tym momencie biorę nasz kufel. Napis zrobię tutaj na tej części. Czekajcie, was może o, na tej części. Biorę naszą, nasz gazik i to przecieram. Te gaziki przydają mi się też na przykład przy naklejaniu różnych naklejek na, na różne powierzchnie. Oczywiście. Dobra. Damy temu chwilę przeschnąć. Wzięłam taki pędzelek. Mam nadzieję, że nie będzie za długi i da się to y, dobrze nałożyć. No ale cóż, pierwsze próby, wiadomo, różnie może być. Wzięłam sobie tutaj jeszcze telefon, żeby odmierzyć czas. Czy to nam wyschło? Dobra. Na moje ryzyko. Ok, no i odklejamy sobie nasz szablon i postaram się go mniej więcej w połowie przykleić. Czekajcie, jeszcze może tutaj wszystkie rzeczy widzicie. No ten kufel mniej więcej tutaj zakładamy, że ma połowę i mniej więcej tak postaram się przykleić ten szablon, aczkolwiek nie wiem, czy będzie łatwo, ale może się uda. Okej. No najważniejsze, żebyśmy tu przy tych literkach dobrze to docisnęli, bo w innym wypadku ta pasta nam się dostanie po prostu do środka. No ja teraz trochę palcem to otłuszczam, ale przemyjemy. I żebyśmy nigdzie nie mieli yy, takich banieczek powietrza, no bo tutaj jak została to nic, ale jakbyśmy gdzieś w, w okolicach literek, no to po prostu ta pasta nam się dostanie do środka czy pod spód i zakładam, że może nam wszystko zepsuć. Teraz postaram się Te brakujące elementy uzupełnić. Może nie wyjść równo, ale nie jest to jakieś najważniejsze. Dobra. Jest łatwiej niż sądziłam. Znaczy, nie wiem, czy w dobrym momencie to mówię, bo w sumie zrobiłam jedno na, na trzy, ale no po prostu ch- stara- chcę to zrobić bez użycia palców. No i mamy tą naszą ostatnią część, która poprzednio nam została na szablonie. Ja oczywiście wymierzyłam wcześniej to miejsce między jednym załamaniem a drugim. Tu wyszło około dziewięć centymetrów, czy w zasadzie nawet równe dziewięć. W związku z tym na taką szerokość zrobiłam szablon. No i tam gdzieś na jakąś tam wysokość mogło, mógł być mniejszy, ale powiedzmy, że nie jest to. Dobra, tu nam wszystko leży. Tu nie widzę, żebym miała jakieś bąbelki przy literkach. No co, mam moją maskę, więc ją zakładam. Będę musiała chyba później make-up poprawiać, ale zabezpieczenie przed dziećmi. Dobra. Bierzemy nasze rękawiczki. Skoro trzeba, to trzeba. Bezpieczeństwo jest ważne, a tym bardziej, że no głupio by było sobie zrobić krzywdę. Wzięłam sobie taki patyczek do szaszłyków, żeby wymies- wymieszać tę pastę. Mam ochotę to powąchać, ale wiecie, skoro mówią, że to niebezpieczne, to nie ma co. No i co? I spróbuję w sumie tym patyczkiem może to jakoś nałożyć. Nie wiem, jaka warstwa ma być. Myślę, że yy, zrobimy to tak, żeby było w miarę solidnie. To, co będę musiała zrobić, to na pewno odłożyć ten yy, kufel w takim miejscu, żeby mój kot się do tego nie dostał, no bo wiecie, koty to ciekawe stworzenia, a nie chciałabym, żeby coś jej się stało. Czy to, Jezu, ja tak gadam do Was, ale nie pokazuję. Myślę, że to jest za gruba warstwa, w sensie nawet nie, że za gruba, ale mogłaby być cieńsza, ale właśnie boję się, że tym... A dobra, spróbuję jeszcze trochę podziałać tym y, pędzlem, przynajmniej będę wiedziała, czy on się do tego nadaje na przyszłość. Dobra, to leci do kosza. A czy taki pędzel się sprawdzi? No, sprawdza się.
Jak widzicie, mam to wszystko nałożone. Oczywiście musimy uważać, żeby nie wyjść poza nasz szablon. W innym wypadku no po prostu to się wytrawi tam, gdzie, gdzie nam pacnie, ale na szczęście, no ja już tutaj teraz wychodzę, za chwilę pacnę gdzieś obok. No i co? Mamy przykryty nasz napis. Według instrukcji zostawiamy to na jakieś pół godziny, więc ja włączam tutaj stoper na telefonie. Mamy trzydzieści minut i startujemy. I niech dzieje się magia. Ok, moi drodzy, mamy nasz kufel. Ja już go umyłam, żeby Wam nie pokazywać, jak to wygląda, i przy zmywaniu no troszeczkę mi się tutaj oszukało, niemniej jednak no zobaczymy, jak to będzie wyglądało już po odklejeniu. Także wzięłam ręcznik papierowy i odklejamy. Mam nadzieję, że łatwo pójdzie, <laughs> bo jak nie, ale jak widzicie, całkiem nieźle to schodzi. Wow! Ej, wiecie co? Jak to jeszcze było naklejone, to nie wyglądało aż tak dobrze. Tutaj zrobiły się... Tak, to są jakby niedociągnięcia. O, nad, tutaj nad D i A. Ale to te pierwsze trzy litery zrobiły się elegancko. Ale wiecie, tutaj była dość gruba ta warstwa, więc zakładam, że tam się jakieś powietrze musiało dostać. Ale kurczę, ej, to naprawdę widać. W sensie wiecie, o co chodzi. To naprawdę fajnie widać. Także ja jeszcze tutaj mam tą metkę, ale wiecie co? No dobra, <laughs> wrzucamy takie rzeczy do sklepu. Myślę, że to całkiem fajnie wygląda. Chętnie wykonam takie kufle z dowolnym napisem. Kufle czy szklanki, bo, czy kieliszki, no bo to po prostu działa na szkło, więc na szkle możemy takie rzeczy robić. No i co? I zbliżają się święta, może jakiś super tata, może jakaś, nie wiem, jakiś pan domu, wiecie, no bo to kufle taki atrybut męskości, aczkolwiek wiadomo, że ja tu będę sobie piła moją wodę. I ekstra, ej, jestem naprawdę bardzo zadowolona. Myślałam, że to, no tutaj mówię, to niedociągnięcie, ale to, że tak powiem, pikuś. Yy, można nad tym popracować, a tu naprawdę fajnie wyszło, także słuchajcie, zaglądajcie do sklepu, sklep w w w kropka madena handmade kropka p l, już niedługo się pojawią różne wzory. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli pomysły na własne napisy, to jestem otwarta do takiej współpracy. Wszystko robię sama, więc jak najbardziej mamy możliwości personalizacji, nie jesteśmy, nie jestem uzależniona od żadnych dostawców, także cóż, dajcie znać, jak Wam się podoba. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Będziemy robić różne rzeczy i obiecuję, ponownie już niedługo zajmiemy się tematem bardziej hafciarskim, czy związanym z haftowaniem, także do zobaczenia i pa pa!